Ale dajcie mi wszyscy spokój!
Jak cię? Czego za mną leziesz?
Ciekawy jestem, czego chciałeś od Grahama.
Matka się o niego martwi. Po tym, co się stało na wyspie, cięgiem sam w chacie siedzi, z nikim nie gada. Po mojemu to mu się mózg od tego nieszczęśliwego miłowania zważył. I to niby ten wiedźmak dziwoląg?
Chcę z tobą porozmawiać.
Głuchyś czy co? Mówiłem, że... Kim jesteś?
Jestem Wiedźminem.
No i co z tego? Dlaczego miałbym z tobą rozmawiać?
Byłem na wyspie i wiem, co się tam wydarzyło.
Czego ode mnie chcesz?
Przychodzę w sprawie Anabelle.
Anabelle? A co ty możesz o niej wiedzieć?
Rozmawiałem z nią.
Anabelle nie żyje. Wypiła truciznę, a ja nie umiałem jej uratować.
Kochałeś ją?
Do szaleństwa. Byłem tak zakochany, że wierzyłem, że nam się uda i będziemy razem. Oczywiście jej ojciec nie chciał o niczym słyszeć. Jego córka i zwykły cham.
Opowiedz mi, co się stało na Kłomnicy.
Jeżeli koniecznie musisz to wiedzieć, Miłko, Ziębosz i Falik skrzyknęli co silniejszych chłopów, żeby popłynąć na wyspę. Chcieli odebrać dziedzicowi co nasze, a wiedzieli, że mnie służba w wieży otworzy bramę, bo sprzedawałem im ryby.
Zmusili cię, żebyś poszedł z nimi?
Nie. Myślałem, że to szansa dla mnie i Anabelle. Że uciekniemy razem, ale wszystko wymknęło się spod kontroli. Nasi zaczęli mordować, chcieli zgwałcić Anabelle. I wtedy się otruła. To na pewno ten mag dał jej truciznę. Uciekłem z wieży, krzycząc, że chcę umrzeć. Żeby ich wszyscy diabli. Nie każ mi o tym mówić.
Powiedziałeś, że kiedy uciekałeś z wyspy, coś krzyczałeś. Jakie dokładnie były twoje słowa?
Ja... nie pamiętam. Chciałem, żeby zapłacili za to, co jej zrobili.
Jeśli ich przekląłeś, twoje słowa mogły być źródłem klątwy. Kłomnica to miejsce o potężnej magicznej aurze, którą mogą aktywować silne emocje i zła wola.
To przez nich się otruła.
Anabelle się nie otruła. Eliksir, który wypiła, był silnym środkiem nasennym. W ten sposób czarodziej chciał ją ochronić. Wszyscy mieli myśleć, że umarła.
Ale to znaczy, czy ona... Powiedziałeś, że z nią rozmawiałeś?
Rozmawiałem z jej duchem. Kiedy się obudziła, w wieży zostały już tylko stygnące trupy i szczury. Pożarły.
Żyła? Ale nie, to niemożliwe. Była całkiem zimna jak trup. Potrząsnąłem nią, błagałem, żeby otworzyła oczy. Nie wierzyłem.
Czujesz się winny, ale nie mogłeś wiedzieć, że to nie była trucizna.
Bogowie, co ja zrobiłem. Gdybym tylko został, aby ją pochować. Zorientowałbym się, że żyje. Wszystko mogłoby się dobrze skończyć.
Nie sądzę, żeby udało ci się przeżyć, gdybyś został wtedy na wyspie.
Wolałbym umrzeć, niż opuścić ją w ten sposób. A teraz już nic nie mogę dla niej zrobić.
I tu się mylisz. Anabelle wciąż cię potrzebuje, jej dusza nie zazna spokoju, jeśli jej nie pomożesz.
Ale co ja mogę zrobić? Jest już za późno.
Musisz pochować jej kości. Anabelle powinien pożegnać ktoś, kto ją kochał. Tylko tak można odczynić klątwę ciążącą na kłomnicy.
To... to są jej kości?
Tak.
Daj mi je i zostaw mnie samego.
Więzienie. Anabelle nie była zwykłym duchem, tylko morową dziewicą. A teraz jest na wolności. Obrazek jakiejś dziewczyny i wiązanki kwiatów. To wygląda jak mała kapliczka.
Geralt, już prawie zdążyłam się za tobą stęsknić.
Opowiedz mi coś więcej o czarodzieju z wyspy. Byliście przyjaciółmi?
O, nie sądziłam, że aż tak interesuje cię moje życie prywatne.
Chodzi mi raczej o to, co łączyło was na gruncie zawodowym.
Pod tym względem niewiele mieliśmy wspólnego. Aleksander był jednym z tych nerwowych, wiecznie niewyspanych eksperymentatorów, którym do szczęścia wystarczy samotna wieża i zestaw retort.
Udało mi się zdjąć klątwę z wyspy.
I dopiero teraz mi o tym mówisz? Przecież dałam ci ksenoglos. No więc co było źródłem klątwy?
Zły urok był zogniskowany na duchu Anabelle, córki dziedzica. Aby uwolnić ją i całą wyspę, potrzebowałem pomocy Grahama, ukochanego Anabelle.
Czyli wszystko dobrze się skończyło?
Cóż, klątwa została zdjęta, a dusza Anabelle uwolniona. Ale okazało się, że jest morową dziewicą, a Graham nie żyje.
I ty się nie zorientowałeś? No nic. Dobra robota.
Powiedz, co masz zamiar zrobić z kagankiem?
Tak jak mówiłam, możesz go zatrzymać. Mnie chyba nie będzie już potrzebny, skoro wyspa jest wolna od klątwy. Trochę żałuję, że nie wybrałam się tam z tobą, ale może teraz uda nam się nadrobić stracony czas.
Zastanawia mnie jedna rzecz.
Co takiego?
Anabelle powiedziała, że Aleksander prowadził badania nad chorobami. Padła też nazwa Katriona. Wiedziałeś o tym?
Całe środowisko czarodziejów o tym wiedziało. Aleksander był znanym epidemiologiem. Zawsze żałowałam, że nie mam dostępu do jego notatek, ale zazdrośnie ich strzegł.
No cóż, na mnie pora.
A może mógłbyś jeszcze zostać? Jest jeszcze jedna mała przysługa, którą mógłbyś mi wyświadczyć.
O co chodzi?
Zamówiłam w Novigradzie kilka rzadkich odczynników. Kupiec miał być u mnie wczoraj, ale nie ma go do tej pory. Mógłbyś sprawdzić, co się stało? Naprawdę zależy mi na tej przesyłce.
Czemu nie? Jeśli jechał z Novigradu, to musiał mijać Konary. Sprawdzę w okolicy.
Dzięki, będę bardzo wdzięczna.
Zaczekajcie, guślarz chce z wami pomówić. Guślarz chce spytać o waszą usługę. Wiedźmińską znaczy się.
Powiedz, o co chodzi.
Guślarzowi trza człeka, co złego się nie ulęknie. Zbliża się noc dziadów i mus nam święto urządzić. Przyjdą zbłąkane duchy, ale i potępieńcy. Trza chronić krąg przed potworami.
Co z tego będę miał?
Guślarz wiedział, że wiedźminy nic nie robią za darmo. Ale nie bój się, guślarz potrafi się odwdzięczyć.
Skoro potrzebujecie Wiedźmina, pomogę wam.
Guślarz wiedział, że nie odmówicie. Czas zebrać ludzi. Musicie przeprawić się przez jezioro na Kłomnicę. Spotkamy się w kręgu kamieni.
Im szybciej to załatwimy, tym lepiej. A najlepiej dziś o północy.